Z nami jest Cezary Ewertowski, wiceprezes firmy Adecon, firmy logistycznej zajmującej się między innymi transportem, spedycją, także na kierunku dalekowschodnim. Dzień dobry, panie prezesie, pozdrawiamy polskie wybrzeże.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu. Pozdrawiają chałupy.
Dziękujemy, dziękujemy, że znalazł pan czas dla nas w trakcie wypoczynku. Panie prezesie, czy dane, które płyną do nas z Chin, dane o tym słabnącym handlu, słabnącym zarówno eksporcie, jak i imporcie, są w jakikolwiek sposób widoczne w, w wynikach czy w, w tym, co wy obserwujecie jako operator logistyczny również na tym kierunku?
Oczywiście ta statystyka chińska odbija się bezpośrednio na tym, czego my jako branża logistyczna doświadczamy w tej chwili w Polsce. Szczególnie po tym takim popandemicznym okresie, po tych ostatnich trzech latach, które okazały się takim bardzo dynamicznym, turbulentnym środowiskiem dla nas. Biorąc pod uwagę również to, że lwia część handlu międzynarodowego, oceniana na około osiemdziesiąt procent, jest wykonywana w frachtem morskim, no to to, co się dzieje dzisiaj, jest dużym, dużym hamulcem ręcznym. Zgadzam się z przedmówcą, mówiliśmy, mówimy tutaj przede wszystkim o, o, w odniesieniu do bardzo wysokiej bazy z ostatniego szczególnie roku, tak więc cały czas te ilości, wolumeny są bardzo duże, natomiast są dynamiki, dynamika jest in minus.
A ceny, gdybyśmy chcieli teraz nadać, obecnie nadać kontener do Chin albo ściągnąć kontener z towarem z Chin, to te podstawowe ceny kształtują się na jakich poziomach? Pamiętamy, że na początku pandemii one sięgały rekordowych zupełnie wartości.
Znaczy te rekordowe wartości tak naprawdę one się pojawiły gdzieś tam w jakimś roku, w roku, nawet nie na początku pandemii, tylko, tylko w dwudziestym pierwszym, dwudziestym drugim roku. Ja tylko podam takie przykładowe. Dziś, czy fracht morski dla takiego standardowego kontenera, który tutaj w naszej części świata uznaje się za, za jakiś taki wyznacznik, referencję, to jest czterdziestostopowy kontener z głównych portów Chin do portów głównych w Europie, Hamburg, Rotterdam, również dzisiaj już Gdańsk i Gdynia. To ten kontener, wysłanie mors-, drogą morską takiego kontenera kosztowało w granicach tysiąca dziewięciuset, tysiąca pięciuset, ośmiuset dolarów, no okolice naokoło mówmy tysiąca, tysiąca dolarów przed pandemią. I w trakcie tego dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego roku ta cena poszybowała praktycznie razy dziesięć w górę, czasami nawet więcej. Czyli ten sam kontener, żeby go do Polski zaimportować, trzeba było zapłacić już nawet piętnaście pod dwadzieścia tysięcy dolarów. Dzisiaj jest to znowu okolica tysiąca dolarów na około mówiąc. To import z Chin.
Ale a w drugą stronę, no bo zawsze, bo zawsze kontenery podróżują jednak w dwie strony.
Kontenery podróżują zawsze w dwie strony, natomiast zawsze jest nierówność ceny w jedną, a w drugą stronę. Przykładowo dziś wysyłać polski towar, polski eksporter, który chciałby nadać swój towar do Chin, koszt samego gołego frachtu morskiego, my nie mówimy tutaj o przewozie drogowym, który również operujemy, taki dzisiaj koszt to będzie około pięćdziesiąt dolarów, a rok temu było to około pięćset.
pięćdziesiąt dolarów za przesłanie kontenera do Chin?
pięćdziesiąt dolarów,
To jest chyba najtańszy bilet do Chin, jaki kiedykolwiek, jaki, o jakim kiedykolwiek tak.
pięćdziesiąt dolarów za goły, za,
słyszałem.
za goły fracht morski, który pozwala nam wysłać do Chin dwadzieścia kilka ton towaru. Zgadza się. To są takie, są, są takie, są takie rozbieżności.
No nie, to jest, to jest nie...
Oczywiście Chiny, Chiny to jest, Chiny, Europa to jest jeden z kierunków. Chiny, U S A, najgłówniejszy trade, że tak powiem, istniejący na rynku morskim, to jest zupełnie inna sprawa. W zależności od tego, jak mocna jest dana gospodarka, jak mocno, mocny jest dany trade, to te ceny albo skakały dziesięć razy w górę, albo, albo tylko razy trzy. Tak więc tutaj w zależności od, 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 od destynacji mamy bardzo, bardzo różne ceny, natomiast jest generalnie dużo taniej niż było.
Ja nie chcę panu psuć humoru, bo jest pan na urlopie w, w chałupach nad Polskim Morzem, ale tak naprawdę wakacje są już półmetek, półmetek minęły i zbliżamy się do września. To jest też taki moment w handlu, w którym podejmuje się zobowiązania handlowe, wysyła się towar albo ściąga się towar na przykład z Chin. Co by pan doradził teraz przedsiębiorcom, którzy zastanawiają się nad tym, aby skorzystać na tej okazji, na przykład na deflacji w Chinach, taniejących produktach i, te, i niskich, no niższych niż w pandemii cenach przewozu towarów, korzystać z tego, zamawiać już teraz, czy czekać, aż ceny jeszcze spadną?
Znaczy, wszystko, co się dzieje w tej chwili, wskazuje jedno. Doszliśmy już do momentu, w którym następuje pewnego rodzaju stabilizacja cen, czyli taki gwałtowny zjazd cenowy, jeżeli chodzi o frachty morskie na tych różnych liniach, został w pewien sposób zahamowany. Nawet w tej chwili trochę sztucznie, ale, ale, ale operatorzy, armatorzy morscy próbują te ceny lekko ciągnąć w górę i te rosnące troszeczkę ceny wynikają nie z rosnącego popytu, tylko z no tak jakby pewnego rodzaju sztucznego, sztucznego pompowania tego. Co bym mógł doradzić? Jeżeli tylko importer czy eksporter ma rynek, ma klienta, to teraz jest najlepszy czas paradoksalnie na to, żeby, żeby kupować w Chinach bądź z tych Chin do, do tych Chin czy gdziekolwiek w świat eksportować. Natomiast no to już wszystko zależy od tego, o jakim towarze mówimy i, i, i jaka jest baza klientów, to jest podstawa.
A poleca pan fracht morski czy kolejowy w tym momencie?
Nie no, zdecydowanie morski. Zdecydowanie morski. Kolejowy, kolejowy jest alternatywą trochę, trochę szybszą. Natomiast, no tak jak mówiłem, kontenery to, to nasze życie, życie branży transportowej. I tutaj nie ma, nie będzie chyba długo lepszego, lepszego rozwiązania, chociażby przez przepustowość. Szyny mają ją bardzo.
Oczywiście, to ja, przypo ja przypomnę Państwu, że kiedy ten wielki statek za zatrzymał e, kanał Sueski, gigantyczny statek z olbrzymią liczbą kontenerów, myśmy wtedy liczyli u nas w naszej telewizji, e, jaki byłby ekwiwalent składu kolejowego tego, tego, tego statku i skład kolejowy sięgałby z Warszawy do Lublina z taką samą liczbą kontenerów, więc proszę sobie wyobrazić, jaka, jaka to jest gigantyczna ilość e, materiału. To jeszcze zapytam pana, muszę zapytać pana, korzystając z okazji naszej rozmowy, o taką kwestię, która w ostatnich dniach nas bardzo porusza, znaczy wchodzą przepisy wykonawcze do pakietu mobilności w, w europejskich państwach, w Polsce również. Ten pakiet nas przerażał, wiele firm transportowych było zaniepokojonych, jak to będzie, te, powiedzmy dwa, trzy lata temu, kiedy o nim się mówiło, kiedy go Parlament Europejski przegłosowywał. Jak pan dzisiaj ocenia te strachy, które wtedy mieliśmy? Czy to były strachy na lachy, czy rzeczywiście czuje pan ucisk tych przepisów?
Czy z jednej strony czujemy ucisk tych przepisów, w tym zakresie Unia Europejska nam wcale nie pomaga, tylko przeszkadza, tak, żeby było jasne. Z drugiej strony my jako firmy polskie pokazujemy, że cokolwiek by się nie działo na, na rynku i czegokolwiek by się, cokolwiek by się nie pojawiło jako jakieś nowe ograniczenia czy wymagania, to stawiamy im czoła i, i, i działamy. Pewnie dlatego polskie firmy dzisiaj po wieloletniej budowie swojej pozycji na rynkach Unii Europejskiej, bo tutaj mówimy, te, te pakiety mobilności to dotyczy już transportu czysto, czysto drogowego po, po, po drogach Europy, Unii Europejskiej, nie mówimy tu zupełnie o frachcie morskim. Ta, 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 ta nasza konkurencyjność sprawiła, że dzisiaj około dwadzieścia pięć procent europejskiego transportu jest wykonywane przez ciężarówki z Polski. Taką mamy pozycję jako, jako, jako polskie firmy transportowe. Także ten pakiet mobilności w oczywisty sposób ogranicza konkurencyjność polskich firm. Taki był chyba zresztą jego zamysł. Niektóre zapisy tego pakietu są wręcz niemożliwe do wykonania, biorąc pod uwagę chociażby infrastrukturę europejskich parkingów czy przydrożnych hoteli, w których ustawodawcy chcieliby, żeby kierowcy, kierowcy sypiali. Także te kolejne elementy.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. Nie będę zajmował panu więcej czasu. Proszę korzystać. Dziś co prawda tylko maksymalnie osiemnaście stopni w chałupach, ale piękne słońce. Cezary Ewertowski, wiceprezes firmy Adecon, firmy logistycznej, był z nami.
Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.